Znasz już pole bitwy. Nauczyłeś się rozpoznawać manewry wroga, jego broń i strategię. Zbudowałeś fortecę. A jednak w ciszy, która nastała po walce, czujesz to, prawda? Upiorne echo starego wzorca. Cichy szept w głębi duszy, który pyta: a co, jeśli problem nie leży tylko w nim? To jest najtrudniejszy moment w podróży stratega. Uświadomienie sobie, że wróg zewnętrzny był tylko symptomem, że narcyz nie włamał się do twojego życia siłą, on po prostu znalazł otwarte drzwi. Drzwi, o których istnieniu mogłeś nie mieć pojęcia. Dzisiaj obrócimy analizę o 180 stopni. Zajmiemy się architekturą twojego wewnętrznego świata. Zbadamy to, co psychologia nazywa cieniem empaty. Konstelację nieuświadomionych ran, potrzeb i wzorców, które działają jak stacja dokująca dla toksycznych osobowości. Zdemaskujemy trzy fundamentalne elementy tego cienia. Świat popularnej psychologii powie ci: po prostu pokochaj siebie. To puste. To jak powiedzieć generałowi: po prostu wygraj wojnę. Strateg nie zadowala się sloganami. Strateg dokonuje bezlitosnej, ale konstruktywnej samooceny, by zidentyfikować i wzmocnić swoje strategiczne słabości. Zanim zaczniemy, najważniejsze ostrzeżenie w całej tej serii. To nie jest ćwiczenie w samobiczowaniu. To, co robiliśmy do tej pory, to była obrona. To, co zrobimy teraz, to jest prewencja. To ostateczny akt przejęcia radykalnej odpowiedzialności za to, kogo wpuszczasz do swojego świata. To będzie podróż w głąb. Dla wielu najtrudniejsza ze wszystkich. Ale na jej końcu nie ma bólu. Jest wolność. Jesteś gotów spojrzeć w lustro? Zaczynamy. Pierwszy, najpotężniejszy element cienia empaty to syndrom zbawcy. W leksykonie mocy nazywamy to transakcją walidacyjną. Na powierzchni chcesz leczyć, pomagać, ratować zranioną duszę. Ale w cieniu twoja potrzeba bycia potrzebnym jest tak silna, że staje się warunkiem twojej samooceny. Nieświadomie wierzysz, że twoja wartość pochodzi z twojej użyteczności dla kogoś złamanego. To nie jest czysty altruizm. To transakcja. Ja cię naprawię, a ty dasz mi poczucie sensu i bycia dobrym. Narcyz ze swoją fasadą tragicznego bohatera jest idealnym kandydatem do tej transakcji. Jak to wygląda w praktyce? Pamiętasz ten dreszcz emocji, kiedy powiedział ci: jesteś jedyną osobą, która mnie naprawdę rozumie? To nie było tylko uczucie połączenia. To było uzależniające uderzenie ego. Dostałeś rolę. Zostałeś obsadzony jako główny lekarz na jego oddziale dramatu.
A prawda jest taka, że nie byłeś lekarzem. Byłeś tylko najbardziej entuzjastycznym widzem w jego teatrze jednego aktora. Ten wzorzec jest tak stary jak mitologia. Spójrz na historię Echo i Narcyza. Nimfa Echo została przeklęta tak, że mogła tylko powtarzać ostatnie słowa innych. Straciła własny głos. Kiedy zakochała się w Narcyzie, całe jej istnienie zostało zredukowane do bycia echem jego ego. To doskonała metafora empaty uwięzionego w syndromie zbawcy. Traci własną tożsamość, by służyć jako pudło rezonansowe dla narcyza. Tarcza? Odzyskanie własnej narracji. To radykalna zmiana perspektywy. Musisz zacząć trenować swój umysł, by w każdej sytuacji najpierw pytać: a czego ja chcę? Czego ja potrzebuję? Zanim zapytasz, jak mogę mu pomóc. Twoim zadaniem nie jest ratowanie go. Twoim zadaniem jest zbudowanie swojego życia. Drugi element cienia to głód lustra. To rana, która często sięga głębiej, do wczesnego dzieciństwa. To głęboko zakorzenione poczucie bycia niewidzianym, niedocenionym, niezrozumianym. Jako dorosły, nieświadomie szukasz partnera, który w końcu cię zobaczy, który stanie się lustrem odbijającym twoją wartość. Narcyz jest mistrzem w tworzeniu takiego lustra. Na początku faza idealizacji, czyli love bombing, nie bez powodu jest tak uzależniająca. Narcyz bombarduje cię uwagą. Chwali cechy, których nikt inny nie zauważał. Słucha cię z intensywnością, jakiej nigdy nie doświadczyłeś. Czujesz się w pełni widziany. To uczucie jest jak woda dla spragnionego na pustyni. Ale to jest miraż. On nie odbija ciebie. On odbija idealną wersję ciebie, która pasuje do jego scenariusza. A gdy tylko przestaniesz pasować, on rozbija lustro. Psychologia przywiązania mówi o tym od lat. Dziecko, by rozwinąć zdrowe poczucie ja, potrzebuje stałego, potwierdzającego spojrzenia rodzica. Jeśli tego zabrakło, w dorosłym życiu szukamy tego lustra z desperacją. Narcyz to wyczuwa. On nie widzi ciebie. On widzi twój głód bycia zobaczonym i karmi go trucizną. Tarcza nazywa się stanie się własnym lustrem. To praktyka świadomego samopotwierdzenia. Zamiast czekać na pochwałę, dajesz ją sobie sam. Zamiast szukać zrozumienia na zewnątrz, starasz się zrozumieć siebie. Praktyczne narzędzie. Każdego wieczoru zapisz jedną rzecz, którą zrobiłeś dobrze, z której jesteś dumny. Nie dla kogoś, dla siebie. Trzeci, fundamentalny element cienia to alergia na granice. W twoim wewnętrznym systemie operacyjnym jest błąd w kodzie. Równanie, które wygląda tak: granice, egoizm, zło i odrzucenie. Empata boi się, że postawienie granicy jest aktem okrucieństwa. Że jeśli powiesz nie, zostaniesz uznany za złą osobę i porzucony.
Ta podświadoma panika przed porzuceniem sprawia, że wolisz poświęcić siebie, niż zaryzykować czyjąś dezaprobatę. Pamiętasz to uczucie w żołądku, kiedy po raz pierwszy próbowałeś mu czegoś odmówić? Ten wewnętrzny skurcz, to poczucie winy, które niemal cię paraliżowało. To jest właśnie reakcja alergiczna. Twoja psychika reaguje na zdrowy akt samoochrony jak na śmiertelne zagrożenie. Narcyz nie musi burzyć twoich granic. Ty sam otwierasz mu bramę, bo boisz się ciszy, która nastałaby, gdybyś ją zamknął. Wyobraź sobie państwo, które znosi wszelką kontrolę graniczną. Każdy może wejść, wziąć co chce i wyjść, nie ponosząc konsekwencji. Takie państwo szybko upadnie. Twoja psychika jest twoim państwem. Granice to nie mury, które mają cię izolować. To inteligentny system graniczny, który pozwala ci decydować, kogo i co wpuszczasz do swojego życia. Tarcza. Trening mikrogranic. Nie musisz od razu budować wielkiego muru. Zacznij od małych, codziennych ćwiczeń w bezpiecznym środowisku. Odmów dodatkowej pracy, gdy jesteś zmęczony. Powiedz przyjacielowi: nie mogę teraz rozmawiać, oddzwonię za godzinę. Każde takie małe nie jest jak podniesienie jednej małej cegły. Z czasem zbudujesz z nich fortecę. Syndrom zbawcy, głód lustra, alergia na granice. To nie są twoje winy, to są twoje rany. Narcyz ich nie stworzył. On je tylko znalazł i wykorzystał. Praca z cieniem to alchemia. To wzięcie tych ran, tego psychologicznego ołowiu i przetopienie ich poprzez świadomość i pracę w złoto mądrości i siły. Narcyz nie jest myśliwym, który cię wytropił. Jest pasożytem, który szukał odpowiedniego żywiciela. Twoim zadaniem nie jest nienawidzić go za to, kim jest. Twoim zadaniem jest stać się dla niego nieprzyswajalnym środowiskiem. Zajrzeliśmy do środka. Zobaczyliśmy schematy. Teraz, uzbrojeni w tę ostateczną wiedzę, jesteśmy gotowi, by przestać się bronić, a zacząć selekcjonować. W następnym materiale przejdziemy od obrony do wywiadu. Stworzymy protokół wczesnego wykrywania. Taktyczny przewodnik po trzech subtelnych testach warstwowych, które zdemaskują narcyza, zanim zdąży przekroczyć próg twojego życia. Gra się skończyła. Czas napisać nowe zasady. Do zobaczenia.